Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dziś siejemy słonecznik siewnikiem ozdoken sześciorzędowym, który przyjechał dosłownie przed chwilą. Zobaczcie zresztą, jak to wszystko wyglądało od początku. Jak widzicie, przyjechały maszyny na testy. abgroup przywiozło sporo sprzętu, nie wszystko zjeżdża z lawety, ale dwa sprzęty zostają. Tutaj mamy jeszcze siewnik zbożowy, który gdzieś jedzie do klienta, siewnik kukurydziany, ale taki sam zostaje u mnie na jakiś czas. Panowie ściągają talerzówę Ozdokena i tutaj siewnik do kukurydzy, taki sam, którym siałem buraki. Także teraz będziemy testować zarówno w słoneczniku, jak i w kukurydzy. Jak idzie, panowie?
Bardzo dobrze. Mam nadzieję, że znajdzie się szybciej na ziemi niż myślimy. <laughs>
Dobra, dobra, dobra.
Dobra.
Pięknie. Widzicie wał pakera, ale może być też strunowy taki podwójny, jak mówiłeś, nie?
Podwójny stronowy, bądź podwójny rurowy, bądź jedna rura, druga struna.
No taka bardziej pod uprawówkę wtedy, nie? Talerzowa.
Dokładnie. Może być również wał gumowy.
I dwa sprzęty do testu zdjęte. Teraz na rozsuwanie.
Siewnik gotowy do pracy.
Inny siewnik. Zawsze po rozłożeniu dwa razy większy.
2,80 na 4,5.
Ładny, kolorowiasty.
O. Ach, oryginały. Ozdoken.
Oryginały.
Wymieniamy tarcze wysiewające. 2, 1.
20 to jest 184. Tutaj pokrętełko.
184 nawozu ustawimy.
Wyciągaj oto i na 20. Tutaj przydziałka. Proste dawkowanie nawozu.
Dyszka.
I zabezpieczasz.
Zablokować.
I jedna strona.
Jedna strona czy dwie są?
I wszystko.
Dobra, to będziemy musieli czymś nasypać nawóz. Także drugi ciągnik.
W górę ręce. O. Ozdoken czeka na zasyp. Otworzymy co trzeba. No i sypiemy już na gospodarstwie. Dużo tego nie ma, więc sypiemy. I tak wygląda zbiornik. Wygląda zbiornik, ma takie rączki. One się chowają. Możemy zajrzeć. Przykurzone. Minimalnie jeszcze. No dobra. Widzimy, że jest taka ściana grodziowa po środku, ale sypiąc na środek ładnie się rozsypuje. Na tamtą stronę, na tą. Powoli sobie będziemy sypać. Ustawiony mamy wysiew, nie?
Tak.
No już nic tu nie musimy robić chyba, nie? To do przodu i... No i mamy pierwszą wtopę, nie zabezpieczyliśmy denek, były opuszczone. Nawóz wysypaliśmy, a nawóz leciał pod. Także ciekawie, ciekawie. No sprzątamy, jedziemy. I mamy sprzęt zasypany, będziemy lecieć na pole.
Będziemy musieli rozstawić, nie? Żeby na środek ciągnika było.
Jak to zrobić? Od ostatniej sekcji mniej więcej może. 1,5 metra. To jest 2 metry. Teraz 37,5 dodać 2, 2,62. To musimy zrobić 2,62 talerz. Dobra.
To się wytnie.
<laughs>
Dobra.
No i tu zrobię na koniec świata.
No i?
No dokładnie.
Ale no, powinno być na maksa powysuwane.
Dobra. Troszeczkę się wydłużył znacznik. Teraz będziemy druty ściągać. Ta ogólnie rama, jak teraz przymierzasz, to ma 2,62.
No, wszystko jest przemyślane.
Kręcaj. Nie no, po co więcej materiału <laughs> zużywać? A, mamy jeszcze redlice nawozowe, niepoustawiane. No jest idealnie. Dobrze mi idzie?
Ponad 4.
Takie gadżety przy drogach, standardowo.
No dobrze jest znaczniki ustawione.
No.
No wiesz, to zależy tam
No, około 75 jest.
jak się jedzie, nie?
No się jedzie, no. <laughs> Co dobrze jechać?
Dobrze jest.
Nawóz też jest. Jak się sprawdza ozdoken?
Siewnik bardzo fajny. Zasialiśmy na razie niedużo, ale na razie wrażenie bardzo pozytywne.
Walczymy trochę z nawozem, granulacja bardzo różna, jak się okazuje, i wysiew, ale no 180 ustawiliśmy.
No i wychodzi tak 194,5, także no to tego w żadnym siewniku nie da się praktycznie ustawić dokładnie.
I tak to wygląda z perspektywy. 6 rzędów to ubywa.
Siejemy słonecznik.
Tak jest. Ktoś nie pomyślał, że kukurydza. No, większość pomyśli, że kukurydza. Termin się zgrywa tak naprawdę. Pole specjalnie jakoś nieprzygotowywane.
Tutaj uprawiamy bezalkowo od 7 lat. Rozrzucaliśmy tutaj kompost, który został wyłącznie przegruberowany i tutaj siejemy od razu praktycznie na surowo.
Myślę, że bez tych rozgarniaczy gwieździstych to mogło być różnie. Jednak trochę odsuną.
Tak, ale no wiesz, to też jest siewnik talerzowy, to jednak no przetnie tą przeszkodę i tak czy tak zasieje. Choć z tymi rozgarniaczami jest trochę bardziej pofałdowane.
No tak, no robi jednak to miejsce sobie i zostaje dołek, nie?
Tak, tak. Po kukurydzy na ziarno, jakbyśmy siali, no to naprawdę fajna sprawa. Rozrzuci, siejemy w praktycznie czysty pas ziemi.
Tak więc słonecznik, o którym już tyle mówiliśmy, siejemy sześciorzędowym ozdokenem na ramie teleskopowej, czyli możemy tutaj buraka, tak jak było widać we wcześniejszym moim filmie, siać, rozstaw 45 po rozstaw 75, regulowany co 5 cm, także możemy sobie dowolnie to ustawiać. Podsiewacz o ładowności 750 litrów, no niestety jeden big bag tutaj wejdzie, więcej nie wsypiemy. Mikrogranulat, zbiorniki są nieużywane, moglibyśmy dodatkowy nawóz tutaj wsiewać. Zbiorniki wypełnione odpowiednio słonecznikiem, tarcze 2,1 mm i 36 otworów. Także tak lecimy słonecznik. Jak wysiejecie, to już piszcie w komentarzach. Co do tarczy, mieliśmy tutaj sporo, sporo rozważań, ale no widzimy, że naprawdę fajnie to wychodzi. Ziarenka pojedyncze się wysiewają, więc myślę, że jest ok. Jeśli chodzi o gabaryty ciągnika i jego możliwości w stosunku do tego siewnika, no to 120 koni tutaj spokojnie sobie daje radę. Myślę, że nawet ten 113-konny hattat, którym siałem buraki, z tym również siewnikiem sześciorzędowym, dałby sobie radę z pełnym zbiornikiem do podsiewacza nawozu, gdyby był jeszcze lepiej dociążony z przodu. Także nawet mniejsze ciągniki około 100 koni myślę, że są w stanie ciągnąć takie sześciorzędowe siewniki, tylko oczywiście no, trzeba je odpowiednio dociążyć.
Zbiornik na podsiewacz może być też z kwasoodpornej blachy i wtedy jest większy, z możliwością łatwiejszego domontowania nadstawki. No tutaj przy plastikowym jest już troszeczkę z tym problem.
Nie no, trzyma się jeszcze. Kurde.
Kurde, kurde.
Kurde. Ta chciała współpracować.
Mało? Nie wiadomo.
Było 500, nie? Po 180, a jest dwa coś. No dobrze wychodzi.
Okej. Będziemy składać i lecimy na gospodarstwo dosypać nawozu. Tak. I tutaj też blokujemy. Siłownik. Korzystając z okazji, że siedzę i nic nie robię, to taka informacja, Piotrek kończy słonecznik. Zmieniamy tarczę, przezbrajamy, no i ruszam, będę siał kukurydzę. Siew słonecznika zakończony, przejeżdżamy na kukurydzę, no ale żeby to zrealizować, to oczywiście musimy wymienić tarczę. Rozmiar otworu tutaj nie pasuje, mamy tarczę 36 otworów na 2,1 mm. Wymienimy na większą do kukurydzy, odkręcamy, no i pojawia się tarcza. My tutaj już wyczyściliśmy, raczej słonecznika nie zobaczymy. Snujemy, widzimy, że są małe otwory, 36, 2, 1. I tutaj mam tarczę i to jest też 36, ale aż piątki otwory. W zależności od wielkości kukurydzy też można sobie te otwory tutaj dopasowywać. Piątka to już myślę dość duży. Możecie napisać w komentarzach, jakimi otworami wy siejecie w swoich siewnikach. No i zamykamy. Generalnie wymiana to jest moment. Trzeba oczywiście jeszcze pamiętać o ustawieniu zgarniacza, który sobie już ustawimy na polu. Tutaj są dwa zgarniacze, dolny i górny. To sobie poustawiamy już na polu. Także wymieniam wszystkie, jedziemy na pole.
A Piotrek zaraz podjedzie z nawozem. 750 litrów zbiornik, czyli tak naprawdę jednego Big Baga tutaj ten zbiornik mieści. Dawaj, Piotrek, dawaj! Nie ma drabinki, powinna być drabinka ładna, chociaż po tym się źle nie chodzi, ale... Tutaj, żeby wejść, to trzeba być wygimnastykowany. Co tak wolno? Worek treningowy. Jeszcze deczko, jeszcze, jeszcze, jeszcze deczko! Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Dobra! Czapeczkę sami. Na uszy. I lecimy z siewnikiem. Wyczyszczony, tarcze przełożone, wysiew ustawiony na 80 tysięcy nasion na hektar. Chyba mamy wszystko. No nawóz oczywiście zasypany. Lecimy na pole siać. I suniemy 40. Kukurydza 2021. Piotrek namówił mnie, żebyśmy przyjechali na takie bardzo wilgotne pole. Jest to zlikwidowana łąka, taki kawałeczek, no gdzie jest naprawdę jeszcze mokro. No i spróbowali, jak to będzie się sprawdzać. Generalnie metalowe odgarniające gwiazdy oczywiście się oblepiły, ale kółka dogniatające są gumowe. Kółka, które wciskają gdzieś tam to nasiono, też są gumowe, więc to się nie oblepia, a to najważniejsze. Redlice talerzowe, to wszystko się kręci, czyści cały czas. Tutaj nawet taka kałuża, przejeżdżaliśmy dosłownie przez wodę. Idzie to. I tak oto siejemy sobie kukurydzę, wjeżdżam sobie w kolejny przejazd. Muszę trochę cofnąć. A że jest górzysta kraina, no to nawet nie muszę włączać wstecznego. I opuszczamy siewnik, opuszczamy znacznik i lecimy. Ozdoken sieje pięknie. Troszeczkę nam się nawóz zawiesił. Musiało coś się dostać w tę kółko wysiewające, bo nie siało nam jedną skrajną stroną, no ale opanowaliśmy sytuację, coś się ewidentnie dostało. No a tak to przejeżdżamy pomiędzy polami w sumie bez bawienia się w jakieś blokowanie sworzniami, tylko znaczniki, które mogłyby się opuścić. A tak to dajemy sobie radę. Naprawdę przejeżdżając przez pole nie trzeba wielu tych czynności wykonywać, ponieważ jest to moim zdaniem zbędne, jeśli przemieszczamy się dosłownie kilkaset metrów. Oczywiście na dalszą trasę wypadałoby no to wszystko poskładać, zabezpieczyć sworzniami.
Znacznik opuszczony i kolejny przejazd. Widzicie warunki do zasiewu? No są takie, a nie inne. Tutaj nie było orane, tylko było na głęboko zrobione gruberem i talerzowane. Tak więc resztki pożniwne na wierzchu, no ale redlice talerzowe, tutaj myślę, no nie ma najmniejszego problemu, żeby coś tam się wydarzyło, coś tam się zapchało. Po prostu jedziemy. Wilgotno jest, rok na sianie bardzo dobry. No jedyne co tam odwlekało, no to po prostu to, że ta temperatura gleby nie była jeszcze odpowiednia. No mieliśmy niestety za zimno na jakiekolwiek zasiewy. No ale przyszedł ten moment i możemy w końcu wziąć się za siew kukurydzy, która, mam nadzieję, obficie posypie i obficie zapłaci. Oby. I podjazd pod górę. Sześcioma rzędami to ubywa, słuchajcie, moment i będzie zasiane, tam hektar za hektarem. I tak powinno być. Później szósteczka, najlepiej, żeby przyjechał header, no ale to już może być różnie z przystawką do kukurydzy, no bo jednak tutaj usługodawcy różni są, różne maszyny mają, ale bardzo możliwe, że wyjdzie tutaj szóstka, nie będzie miała problemu gdzieś moimi odstępstwami od znacznika, które mogą się pojawić przy takim górzystym terenie, no to myślę, że tutaj idealnie się po prostu nie da pojechać. Najbardziej wprawiony kierowca tutaj gdzieś tam mu się omsknie, tę maszynę jednak ściąga. No dzięki firmie abgroup tak naprawdę ja, jak i wy możecie no zobaczyć, jak ten siewnik pracuje, jak sobie radzi w różnych warunkach. Mam nadzieję, że was film zainteresował i że będziecie dalej obserwować. Zapraszam na fanpage'a firmy abgroup. Zostawiam link pod filmem, żebyście sobie zobaczyli. Jeśli chodzi o cenę tego sprzętu, no to myślę najprościej, jak sobie spojrzycie po prostu w ogłoszenia, to jest główny importer tego sprzętu, ogłasza swoje maszyny, także można sobie spojrzeć i dane wyposażenie, bo wyposażenia są naprawdę różne. Sobie po prostu sprawdzić, ile kosztuje, ile co za co. No i jak się jest zainteresowany, no to oczywiście odezwać się i szczegółowo dopytać. Ja nie przedłużam. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Do następnego odcinka na moim kanale Rolnik Szuka. Trzymajcie się. Cześć! Zapomniałem znacznika znowu. Aj, ta pamięć.